Dosłownie chwilę zrobić z dziennego makijażu szybki, prosty makijaż halloweenowy. Wystarczy Wam widelec oraz eyeliner. Malujemy sobie eyelinerem tej końcówkę widelca. Robimy sobie trójkącik. W tym miejscu musiałam sobie troszeczkę więcej dołożyć eyelinera. I to samo robimy z drugiej strony. Teraz wystarczy, że wypełnicie to sobie eyelinerem. Jak się prezentuje po uzupełnieniu? Bierzemy sobie pędzelek i jakiś różowy cień. Ja sobie wykorzystam cień z nowej paletki od Paese, tej Cold Crush. I robimy sobie nosek. Tę linię tutaj, to przedłużenie zrobiłam sobie dosłownie po prostu po mojej naturalnej linii uśmiechu. Jest czerwona pomadka. Ja sobie przykleję nowe kępki od Klawiera, które są tutaj na takim dłuższym paseczku i ułatwiają bardzo robotę. I mamy efekt końcowy szybkiego i prostego makijażu na klauna, który możecie wykorzystać na Halloween. To miłego Halloween!